Od wtorku 15 sierpnia bełchatowscy funkcjonariusze prowadzili poszukiwania 73-letniego mieszkańca Zelowa, który w godzinach dopołudniowych wyszedł ze swojego domu i nie powrócił do miejsca zamieszkania. Pomimo szeroko zakrojonych poszukiwań, w które zaangażowani byli funkcjonariusze, strażacy Państwowej Straży Pożarnej, Ochotniczych Straży Pożarnych oraz okoliczni mieszkańcy, wykorzystano również psy służbowe oraz drony. Niestety poszukiwania nie przyniosły oczekiwanego efektu. W dniu wczorajszym, 17 sierpnia, przypadkowy mężczyzna, prowadząc prace rolne na swoim polu, zauważył rower, a nieopodal leżące w trawie zwłoki. Od razu poinformował policję, okazało się, że jest to poszukiwany mężczyzna. Na kanwie tego zdarzenia pragniemy zaapelować do wszystkich mieszkańców, którzy udają się na przykład do lasu w związku z rozpoczęciem sezonu grzybiarskiego, by zachowali szczególne środki ostrożności, bezpieczeństwa, by dbali przede wszystkim o swoich najbliższych, osoby starsze, seniorów. Kiedy osoba starsza udaje się do lasu, zaopatrzmy ją w naładowany telefon komórkowy, gdyż wówczas będzie mogła wezwać pomoc, jeśli takowa będzie potrzebna, bądź funkcjonariuszom będzie łatwiej zlokalizować taką osobę. Można również zaopatrzyć seniora w opaskę GPS, która również jest pomocna przy lokalizowaniu osoby zaginionej. Pamiętajmy, że kończące się lato, wczesny okres jesienny to czas, kiedy na dworzu wcześniej robi się ciemno, więc warto, udając się do lasu, wyposażyć się w elementy odblaskowe, założyć kamizelkę, bo jeśli dojdzie do poszukiwań, które będą prowadzone w nocy, na pewno łatwiej zauważyć osobę, która posiada przy sobie elementy odblaskowe, niż gdyby takich elementów nie posiadała. Pamiętajmy, że łatwiej zapobiegać niż później mierzyć się z tragicznymi skutkami zaginięć.